Cześć, witam się z Wami z okolic stawu nad Skokiem i dzisiaj zapraszam na wycieczkę tam, na Hlińską Turnię. Przejście zacząłem na parkingu pod miejscowością Szczyrbskie Pleso, Szczyrbskie Jezioro. Idę teraz żółtym szlakiem w głąb doliny. Jest niewiele po wschodzie słońca. Póki co jestem chyba pierwszy w dolinie. No chyba że ktoś wystartował naprawdę wcześnie. Ja zaczynałem jeszcze w nocy. Pierwszy odcinek trasy przeszedłem z pomocą czołówki. Teraz jest już jasno. Robią się fajne widoki. Wyszedłem ponad kolejny próg. W tej dolinie jest ich kilka, takich bardziej znaczących. A tu wam zaraz coś pokażę jeszcze innego, bo w tym miejscu, przy tej trójkątnej, charakterystycznej skałce, zaczyna się letnia droga na szatana. Tam już byłem i latem, i zimą. Dzisiaj szatana zostawimy w spokoju, aczkolwiek ta hlińska turnia, na którą się wybieram, to też należy do grani baszt. Swoją drogą na Hlińską też wam mogę już pokazać drogę. Tu jest wierzchołek Hlińskiej, tu jest grań z Młynickiej Przełęczy, a jakoś tak się idzie właśnie na tą przełęcz. No i tak właściwie do miejsca, gdzie będę schodził ze szlaku, już nie mam dużo. Będę to czynił gdzieś na tym głazowisku i podchodził na Młynicką Przełęcz jakoś tędy. Schodzę na rumowisko i w sumie teraz po prostu tutaj do góry, jak puści. Nie wiem, czy jest tu jakaś ścieżka. Kiedyś byłem tędy na Szczyrbskim Szczycie, to w sumie nie znaleźliśmy żadnego konkretniejszego wariantu. Po prostu trzeba będzie improwizować przez to głazowisko. Ale kamienie są duże. Idzie się tu w miarę fajnie. Może być tak, że dopiero na powrocie zobaczę z góry jakąś ścieżkę. Ej, ale tu w sumie widzę kopczyk, więc może tędy. No patrzcie, jest kopczyk, więc tak jakby chodzone. Mogę próbować szukać następnych, choć szczerze mówiąc, aż tak bardzo mi na tym nie zależy. Teren jest łatwy, puści pewnie wieloma wariantami. O, choć i tak znalazłem. Tu jest następny, tam jest jeszcze jeden. Nie wiem, czy lepiej będzie podchodzić lewą stroną piarżyska, czy prawą, ale to sobie chyba będę musiał wykombinować na miejscu. Póki co spróbuję lewą, więc po prostu bliżej. Ja tam gdzieś na granicy cienia zszedłem ze szlaku. Tu mam dalej kopczyki, więc zgodnie z nimi kontynuuję podejście w górę, tak jak wcześniej myślałem, po lewej stronie. Jest i kolejny kopiec, tu jeszcze jeden, tam z przodu następny, więc chyba jest bardzo dobrze oznaczona ta ścieżka.
Głazowisko chyba za mną. Teraz będę podchodził przez teren trawiasty. Tutaj jest wydeptane. Nawet się da dostrzec odciski butów, więc były jakieś niedawne przejścia. No i ja chyba teraz tutaj, tam powinienem się dostać ponad taki próg i już zobaczyć Młynicką Przełęcz. Jestem trochę wyżej i wydaje mi się, że przede mną mam już wierzchołek Hlińskiej Turni. Widzę też kawałek grani, która na ten szczyt prowadzi. Tam będzie fajna zabawa. Ponoć taka jedynka, może 0 plus przez 1. Powoli wychodzę ponad próg. Widać już coraz więcej grani prowadzącej na Hlińską. Ona jest dość pozioma. No a tam jest Młynicka Przełęcz, na którą muszę się teraz dostać. No i tam jakoś sobie będę musiał zaimprowizować. Nie wiem, czy tu nie lepiej będzie dołem, ale pewnie się i tak połączy jakoś. Zszedłem tu faktycznie trochę niżej, żeby się przypadkowo nie wbić w podejście na Szczyrbski Szczyt, który jest tam. I faktycznie tamtędy kiedyś na niego szedłem, przez tak zwany żleb Petrika. Tak szczerze, to siedzę tutaj i zastanawiam się, jak wejść na tą przełęcz, bo teren nie wygląda przyjaźnie, nie widzę jakichś wyraźnych ścieżek, ale może będę kombinował jakoś tak. Najwyżej się wrócę. Wiem, że w razie czego już tam górą się da zrobić trawers, aczkolwiek jest lekko eksponowany. Choć myślę, że moim pierwszym wyborem będzie po prostu podejście tędy. Tak, tu na pewno było chodzone. No więc praktycznie tu cały czas idę sobie trawersem zbocza. Teraz chyba w końcu pora podejść trochę do góry. I co? Może tak. W sumie czemu nie? Chyba są ślady, więc być może faktycznie korzystam z jednego z czasem stosowanych wariantów. Tak, to na pewno są ślady człowieka, więc idę do góry za tym. Trawki jeszcze mokre, więc trzeba uważać na poślizgnięcia ewentualne. No i tu już ostatnia prosta na Młynicką Przełęcz. Jakoś się udało tutaj po tych trawkach wydrapać. No, jest przełęcz. Ło, po drugiej stronie byłoby zdecydowanie trudniej. Niezły żleb. Grańka jest tutaj, aczkolwiek wiem, że początek się obchodzi. W ogóle tu się raczej nie idzie nią ściśle, tylko robi dużo trawersów.
Jakiś tam zalążek ścieżki jest. To chyba nawet miał być kopczyk. Okej, no i tu się trzeba wdrapać. I dalej chyba trawers po drugiej stronie. Może spróbuję tu zejść, a potem tam podejść. Zacznijmy od trawersu po lewej stronie. Tu trzeba trochę zejść, nie wiem jak nisko. Ścieżka jest jeszcze tam, ale czy ja chcę aż tak nisko? Chyba nie. Zobaczymy tutaj. O, tu jest dobra opcja. Krucho i mokro to nie jest moje ulubione połączenie, ale na szczęście teren nie trudny, więc jakoś sobie z tym poradzę. Dobra, chyba koniec trawersu. Trzeba by wrócić na grań. Teraz chyba kawałek po grani. Tu nie za bardzo widzę obejście, więc spróbuję się na to wbić. Nie było w sumie ciężko. Z przodu już wierzchołek, tylko tu jeszcze muszę jakoś zejść z tej grani. A nie, stąd się zejdzie bez problemu. No i do góry. A nie, jednak jeszcze tam. Kawał grani to jest tak naprawdę. Więc muszę jeszcze podejść kawałek. No i się wspiąć na tamte skałki. Tam faktycznie będzie szczyt. No i szczyt. Najwyższe miejsce chyba tam.
Ostatnie metry i mamy Hlińską Turnię. Grań mi chyba zajęła tak z pół godziny mniej więcej. Trudności no mocne 0+, może jedno miejsce za jeden. Aczkolwiek wydaje mi się, że problemem jest po prostu odszukanie optymalnego wariantu. Jakby to iść już któryś raz z kolei, to powinno być łatwiej. Jeśli chodzi o widoki ze szczytu, no to chyba największe wrażenie robi Szatan i tutaj kawałek grani Baszt. Po prawej stronie mamy grań Solisk, tam jest Krywań, tu jest Szczyrbski Szczyt, Młynicka Przełęcz gdzieś tam na dole schowana. Tam mamy trochę Tatr Zachodnich, widać nawet Giewont. Tu jest Świnica, Zawrat, Kozi Wierch. Z tej strony mamy natomiast Koprowy, Cubrynę, Mięgusz Wielki, Mięgusz Pośredni, Mięgusz Czarny, Hińczowa Turnia, Wołowy Grzbiet. Tam nad nim widać Niżnie Rysy, Rysy, Wysoka, tam w oddali Łomnica. No i tu jest jeszcze Gerlach oraz Kończysta. Posiedziałem tu chwilę i myślę, że czas się pożegnać z tym szczytem. Będę się powoli zbierał. Wracam tą samą drogą, więc aż tak wiele chyba nie ma sensu nagrywać. Fajna grańka. W drugą stronę już ją znam, więc będzie się szło zdecydowanie łatwiej. No patrzcie, jaki tu fajny ząbek skalny jest. Tylko się chyba obchodzi od prawej. Tak, to był ten trawersik. No i chyba 2/3 grani za mną. Do Młynickiej Przełęczy już niedaleko. Aha, bo to się obchodziło. A dobra, może zejdę.
Okej, jest Młynicka Przełęcz. Teraz po trawkach w dół i kombinujemy dojście do żółtego szlaku. Te pierwsze 15 minut będzie najgorsze. Trawki jeszcze trochę śliskie, ale łąka. Trzeba naprawdę uważać. Choć powiem wam, że te buty całkiem dobrze trzymają. To są jakieś dekatlonowe kalenji do biegów trailowych. Ja co prawda trailowo za bardzo nie biegam, ale chodzę w nich po górach i jest super. No i w sumie to miałem trochę racji. Z góry wyraźniej widać tą ścieżkę. Faktycznie jest tutaj wariant na Młynicką Przełęcz. Teraz schodzę w tamto miejsce. Tu już przed sobą widzę Dolinę Młynicką. Jest żółty szlak, który biegnie jej środkiem. Chyba mi zostało jakieś 10 minut gdzieś tam do ścieżki. Mam z powrotem żółty szlak, więc tutaj film się kończy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i do zobaczenia już niedługo, pewnie w kolejny piątek. Cześć!